Cześć wszystkim, jest godzina 22, początek czerwca. Właśnie wróciłem z pracy z długiej delegacji z Olsztyna do Poznania, ale dzisiaj jeszcze, tej nocy jadę 300 km, żeby odebrać 9,5-metrową przyczepę o wadze 2700 kg i jutro zobaczycie, jak się czymś takim jeździ. To będzie niezły kolos. Zobaczymy też, jak nasz samochód się przy tym sprawuje. Do zobaczenia. Spalanie z ostatnich 508 km, średnia 8,1 litra na 100 i średnia prędkość 88 km na godzinę. Tak się nasz samochód sprawuje bez przyczepy, a zobaczymy, jak będzie z przyczepą. Te 2 tony 700, o których mówiłem, to jest oczywiście DMC, bo sama przyczepa masę własną ma 1450 kg. No ale to razem z tym samochodem zrobi się jakieś 4 tony. No, powiem Wam, że ta przyczepa to jest niezły olbrzym, aż się jej boję. No ale zobaczymy. 14 metrów, 14,5 metra zestaw. Nieźle. A tymczasem byłem na stacji zatankować. Zerujemy liczniki i zobaczymy, jak z przyczepą będzie wyglądało spalanie do Poznania. Dojeżdżam właśnie na miejsce odbioru przyczepy. Muszę jeszcze zamontować lusterka boczne. Niestety emuki, które zamówiłem na nasz wyjazd, jeszcze do mnie nie dotarły, dedykowane do tego samochodu, więc na szybko musiałem znaleźć takie uniwersalne za 40 zł sztuka. No, jak widzicie, jest tutaj całkiem sporo różnych przyczep. I pewnie zastanawiacie się, gdzie jest ten nasz kemping, to znaczy przyczepa kempingowa. Oto i ona. 9,5 metra długości. Masa własna ponad 1400 kg, a dopuszczalna masa całkowita 2700 kg. Trzy osobne pokoje, przedzielone ścianką działową, osobne wejścia, okno w każdym z pomieszczeń, nic tylko jechać na wakacje.
A zatem ruszamy. Posłuchajcie tego pięknego stukotu kół o betonowe płyty. Tu, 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 tu. Wreszcie na równym. Czas sprawdzić, czy wszystko z przyczepą jest ok i dalej w drogę.
Cześć ponownie. Właśnie odebrałem przyczepę, jestem już na autostradzie. Powiem Wam, że takim zestawem jazda po mieście to jest lekki cykor, bo tyłek nieźle zachodzi przy skręcie, a nic nie widać. No, a teraz się czuję tak, jakbym jechał hamakiem. Buja na boki. Jest całkiem fajnie.
Pierwsze koty za płoty. Zdecydowanie odradzam lusterka uniwersalne. Zobaczcie, jak się trzęsą i jeszcze nic nie widać, a szerokość to 2,30.
No i jadę sobie już jakiś czas. Spalanie średnie na autostradzie z prędkością przelotową tira mam teraz troszkę pod górkę, więc 26 litrów. A średnie jest 16,5 jak dotąd. No, można się przyzwyczaić do tego bujania. Tylko najgorsze, że totalnie nic nie widać, co jest z tyłu. No, pan przyczepką przekroczył prędkość. Ja też. No to i wygląd tego pięknego zestawu.
A przy okazji powiem Wam, że nasz Mercedes ma tylko 2-litrowy silnik diesla o mocy 245 koni mechanicznych i momencie obrotowym o wartości 500 Nm. Spokojnie daje radę, nawet pod górkę.
No słuchajcie, jednak fizyki nikt nie oszuka, aerodynamika też ma gigantyczne znaczenie, bo z tym kioskiem ruchu, jak jadę sobie za tirem w takiej odległości, no to spalanie z 16-17 spada mi do 10 litrów, 9, także jest całkiem przyjemnie.
A tak w ogóle to bardzo się cieszę, że od stycznia tego roku w końcu usunięto nieszczęsny współczynnik 1,33, bo gdyby nie to, to nigdy w życiu nie mógłbym ciągnąć takiej przyczepy zarejestrowanej na polskich tablicach rejestracyjnych. Natomiast mógłbym to zrobić wszędzie indziej w Europie, więc w końcu ktoś poszedł po rozum do głowy i zrobił to, co należało już dawno zrobić. Oho, tiry się będą wyprzedzać. A ja mam naprawdę taki problem, teraz ich rozumiem, to znaczy ja mam chyba gorzej, bo lusterka mam tylko takie, tymczasowo mi się udało dostać. Są węższe. No i ciężko jest wyprzedzić. Nie mam też świateł pozycyjnych, obrysowych, takich bocznych, po których bym widział, gdzie mi się kończy przyczepa. Także wyprzedzanie jest dość ciężkie w tej chwili. Ale nikt za mną nie jedzie, więc dociągniemy jeszcze tutaj. Tu już jest zakaz, a wydaje mi się, że on chyba też mnie obowiązuje. Udało się. No dobrze, pewnie się zastanawiacie, o co chodzi z tą wielką przyczepą za mną, bo oczywiście nie jest to przyczepa kempingowa, ale za 3 tygodnie wybieramy się na wakacje. Nie, nie tą przyczepą. Po raz pierwszy z przyczepą kempingową. Całkiem dużą, bo DMC będzie miała 1600, a masy własnej tam też jest 1400. Natomiast ta przyczepa za mną, ona sama w sobie waży prawie te 1600. A ja z racji tego, że w październiku zdałem egzamin na B+E, nie miałem okazji poćwiczyć. W ogóle tym samochodem nigdy nie jeździłem z dużą przyczepą od czasu, jak zamontowaliśmy w nim hak. No to z zaprzyjaźnionej firmy miałem okazję za całkiem nieduże pieniądze pożyczyć taką krowę. No i mogę sobie nią przez kilka dni pojeździć. O, zobaczcie, właśnie mnie Flixbus wyprzedza.
Całkiem fajne doświadczenie.
Po ponad 300 km jazdy dotarłem pod wieczór w końcu do Poznania, dlatego możecie tutaj zobaczyć trochę ujęć z jazdy miejskiej. Trening tą przyczepą to naprawdę świetne doświadczenie. Po tych 300 km czułem się już dużo pewniej i bardzo się cieszę, że podjąłem taką decyzję. Zobaczcie, jak buja przy okazji. Przyczepa nie ma stabilizatora. Wymiary tej przyczepy są bardzo podobne do największych przyczep kempingowych, na przykład Adria Steli 904, która co prawda jest ponad 1,5 metra dłuższa, ale 20 cm niższa i no, z kolei 20 cm szersza. Ta przyczepa, zobaczcie tutaj na samochód po prawej, już budziła duży respekt. Kierowca samochodu nie odważył się wyprzedzić mnie na zakręcie, czy też zrównać jazdy ze mną. Manewr wyprzedzania dokończył dopiero na prostej. Z racji, że zasięg mojego samochodu, ciągnąc tą przyczepę, zmniejszył się prawie o połowę, po podróży z Górnego Śląska do Poznania, no, musiałem już uzupełnić paliwo. Tutaj manewr wjazdu na stację benzynową. Przy tej długości musiałem niestety zająć aż dwa dystrybutory, żeby całkowicie schować się pod wiatą stacji. A wracając do szacunku, który ten pojazd wzbudza na drodze, no i też u kierowcy, tutaj moment ruszania ze stacji. Zobaczcie, jak szeroko, znaczy jak daleko muszę wyjechać poza dystrybutory przed dokonaniem skrętu, żeby nie zahaczyć o nie przyczepą. I tutaj wjazd na pas rozbiegowy, bardzo szeroko od lewej, żeby nie najechać kołem przyczepy na krawężnik. Od razu samochód, który mnie zobaczył, postanowił mnie wpuścić. Dlatego poszło całkiem sprawnie. No, taki pojazd rzuca się w oczy. Ale także prowokuje. Tutaj jazda w terenie zabudowanym z prędkością 50 km na godzinę. Jak widać, kierowcy muszą mnie wyprzedzić. A tu dla ciekawskich uchwycony moment działania hamulca najazdowego, gdzie w momencie przyhamowania mieszek się zwęża, a kiedy przyspieszam, widzicie, że się rozszerza, czyli hamulec jest zwalniany. Przy okazji ciasne przejazdy wąską lokalną drogą. Powoli zbliżam się już do domu. Jeszcze tylko krótka pauza, ostatnie spojrzenie na nasz zestaw. A tam w tle możecie zobaczyć na leśnej drodze pojawił się wielki odyniec. A za chwilę przez drogę przebiegnie cała jego dzicza rodzina.
W międzyczasie odbiorę jeszcze dedykowane lusterka do mojego samochodu i następnego dnia całą rodzinką wybierzemy się na przejażdżkę.
Właśnie odebrałem paczkę z nowymi lusterkami do samochodu, tym razem dedykowanymi firmy Emuk. Zobaczymy, jak one wyglądają. Jest i całe lusterko. Jedno. Oznaczony prawdopodobnie prawy i lewy. Świetnie. I instrukcja montażu. Dobrze, idę zamontować lusterka. Ciasno tu mamy przez tą przyczepę. Zdemontujemy najpierw te stare. Trzeba dość mocno odkręcić. Bardzo szybki i wygodny montaż. Jedna śruba. Można dostać wersję z zabezpieczeniem. Tutaj trzeba było zdjąć kapturek i przekręcić kluczem płaskim, żeby zablokować ten suwak, czyli szerokość lusterka. Teraz zrobię to samo z drugim i na pewno będzie się wygodniej jechać. Widać, że dedykowane, bo nawet jest zrobione miejsce na światło kierunkowskazu w lusterku.
A teraz czas na pierwsze cofanie z nowymi lusterkami, bo Justyna musi wjechać do bramy swoim samochodem. Zapomniałem zwolnić hamulec ręczny w przyczepie.
Tutaj mój spontaniczny patent antykradzieżowy. Zaciągam hamulec w przyczepie i przy pomocy blokady rowerowej blokuję go. Może nie jest to rozwiązanie idealne, ale tymczasowe. Co myślicie? Napiszcie w komentarzach. No, to jedziemy dzisiaj z przyczepą, całą rodziną.
Cześć.
I zamontowaliśmy nowe lusterka. Będą się pewnie lepiej sprawdzać, bo wszystko ładnie widać już.
Tato, może mama będzie nagrywała.
Tak, będzie mama nagrywała. Przez okno nam wystawi kamerę później, tak żeby zobaczyć, jak to działa. Jak to ten zestaw się zachowuje.
No i moi drodzy, ruszamy w kierunku Szczecina. W ciągu 2 dni udało mi się tym zestawem zrobić ponad 600 km i zobaczyć, jak zachowuje się on w różnych sytuacjach drogowych. Na wąskich wiejskich drogach, na zwalniaczach, a także na małych skrzyżowaniach, gdzie przyczepa naprawdę mocno zachodzi przy skręcie i ścina zakręt, co świetnie tutaj widać. Niemniej po pewnym czasie jazda z taką przyczepą stała się dla mnie pewną przyjemnością.
Nawet dziurawe i wąskie wiejskie drogi nie stanowią problemu dla takiego zestawu. Natomiast jazda nim to bardzo ciekawe doświadczenie, ponieważ samochody, które nadjeżdżają z naprzeciwka, zdecydowanie czują respekt. A musicie mi uwierzyć na słowo, bo żadne zdjęcia ani nagrania nie oddają rzeczywistych rozmiarów tej przyczepy. Powoli będziemy się żegnać z naszą nietypową wielką przyczepą i 14,5-metrowym zestawem. Niemniej już za parę tygodni pojedziemy z wynajętą przyczepą kempingową do Słowenii, Chorwacji i Włoch.
Odnośnie dzisiejszego spalania to jest dużo mniejsze, jak się nie jedzie autostradą. Przejechaliśmy już 28 km i średnio 12,7 litra spaliliśmy na 100 km.
Zapraszamy Was serdecznie do subskrypcji naszego kanału, jeżeli nie chcecie przegapić naszych karawaningowych przygód z południa Europy już wkrótce. A także będziemy wdzięczni za łapki w górę, to da nam motywację do dalszego rozwoju kanału. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka i do zobaczenia wkrótce.